Cześć, ja jestem Wiktor.
Tak, ja jestem Miękki, a to jest Team Fortress.
Tak, w końcu musiał dojść na kanał po jakimś czasie. U mnie, u Miękkiego już był, ale też po przerwie.
Ktoś mnie zabił. Dobra, jest to serwer na białe bronie, zarąbisty serwer, mi się przynajmniej podoba. Strasznie zarąbisty. Kim grasz?
Ja gram teraz aktualnie Pyrą. <laughs> Ja w ogóle strasznie długo w TF-a nie grałem.
Ja też, człowieku, ja tu snajperem coś próbuję, ale nic mi się nie udaje. Szczerze mówiąc. I ubolewam nad tym.
O, odblokowałem dalekosiężny Jezail dla snajpera.
O. Ja nic nie odblokowałem. Dobra, ja dalej się tym snajperem coś spróbuję ogarnąć.
No okej.
Ale coś wątpię, że mi wyjdzie. Dobra. Okej.
Okej, to wszystko jest tak. Musiałem na chwilę drzwi od pokoju zamknąć.
Nie, ja sobie będę tu kampił. Ja sobie podpalę.
O Jezu, co tu zrobić, co tu zrobić, jak tu wejść z powrotem?
O, strzały. Nie będziesz mógł chyba.
Z powrotem.
Ja tu jakiegoś snajpera próbuję skampić. Jak ktoś mnie bije, no. O, paląca się strzała.
A jak tu? <laughs> Ja nie mogę wejść, o, aha, tu jest, no.
Wow. Uuu. Ktoś mnie zabił.
Potrzebujesz, więc twój ekwipunek jest całkowicie pełny. Zakup dowolny przedmiot ze sklepu Men. Co to? A twoje konto zostanie ulepszone, dając ci dodatkowe 250.
Manto. A co, coś odblokowałeś, czy nic się
Odblokowałem coś i nie mam miejsca w plecaku.
A, to będziesz musiał tego. A ja mam szlak.
Co ja muszę zrobić?
A. Nie, musisz mieć chyba Orange Boxa, kupić oryginalnego TF-a. Bo my mamy jakby tak można powiedzieć wersję próbną.
No ja.
O, zabiłem kogoś.
Ty, to co <laughs> ja muszę teraz?
Jest.
Ja muszę coś wyrzucić, ja?
No musisz coś wyrzucić. Ja ci radzę skrzynki wywalać, bo one są zresztą niepotrzebne.
Skrzynka Menco.
No wywal ją, bo ty do niej klucza raczej to się chyba klucze kupywało, ile się nie mylę.
Usuń, usuń, tak, usuń. Usuń, tak, usuń.
Dobra.
Okej, jestem w grze.
I one.
W ogóle, wiesz co jest zabawne?
Dobra, idziemy.
Że każdą mnie grę, którą ja nagrywam na swój kanał, teraz, aktualnie, bo od niedawna nagrywam, nie?
No.
To każdą grę po prostu jaką nagrywam, to miałem od niej przerwę.
LOL.
Tak było z Battlefieldem, tak było ze Skyrimem, tak teraz jest również z TF-em, nie? Wiesz, ale w łeb dostałem. Nie chcę, żeby ludzie sobie coś pomyśleli, że wiesz, że ja tak sobie jakieś wymówkę robię albo coś, ale to jest akurat prawda, nie?
I ja po prostu odkąd teraz zacząłem nagrywać, to tak bardziej już zacząłem w te gry z powrotem grać. Rozumiesz, o co chodzi?
Ja ci powiem, ja różnie bywa, bo na przykład od Lola miałem odstęp, ale mnie tam zaczęło wkurzać, bo ja miałem coś z dyskiem mi się zaczął dziać i mi czasami po prostu dysk nie nadążał za tym.
Jaram się.
Nie mogłem po prostu plików zapisywać. No plików zapisać, Fraps coś tam odwalał z LOLem na przykład i miałem dwie sytuacje, gdzie bym już kogoś zabił.
Mhm.
Niestety Fraps mi musiał zlagować grę i gówno z tego było.
Wiesz, jakie mam statystyki? 1 na 12.
No pokaż. Lol, ja mam 1 na 6. Lol, Fraps mi teraz zmulił. W ogóle sobie muszę zacząć tego. Niektóre filmy usuwać, ponieważ mi się dysk trochę zawalił.
A ty nie usuwasz filmów od razu po wrzuceniu?
Niektóre usuwam, ale teraz zapodziały mi się tam gdzieś, teraz je dopiero odkryłem.
Co się stało?
No lol. O, zabiłem kogoś.
Tak propos, jak już kręcę filmik z Team Fortress, to chciałem tylko poinformować, że na moim kanale stworzę playlistę. Playlisty w końcu. O co chodzi?
O.
I kurczę, <laughs> chyba już kumam, o co chodzi, wiesz? Ja wziąłem taką broń.
No.
Bostoński tłuczek. Jak ja nim tłuczę <laughs> w powietrzu, to ja sam siebie ranię.
A. I co, cię zabijają?
No właśnie. A ja się dziwię, o co chodzi. Nie ogarniam tej gry jeszcze tak za bardzo. Ja w nią w sumie tylko przegrane 21 godzin przez pół roku, to mało.
No ja grałem 50 jakieś.
Weźmy to sobie szybko tu.
O, kogoś podpaliłem.
Kurczę, snajperem nie mogę zagrać.
No nie, bo ja już jestem snajperem i ktoś jeszcze.
Unaj.
Uuu, szpieg mnie zabił. Ohydny szpieg. Zły.
O, ja mam tylko 60 HP.
Dobra, ja idę. Na bój. Okej. O, zabiłem kogoś. Ale tu się teraz... Uuu.
Ile razy musiał ode mnie dostać?
Jezus.
No kurczę. Nie wiem, jaką postać tu sobie wziąć, szczerze mówiąc.
Nie wiem, ja tej broni w ogóle nie wiem.
Wezmę z powrotem pyro. Aha, no właśnie, no i nie dokończyłem w końcu, bo ja zabiłem w kogoś.
Ze mną.
Na moim kanale właśnie powstanie playlista, w której <laughs> ja nie chcę robić vlogów, bo vlogów jest już dosyć dużo na YouTube. Szczególnie, że nie mam prawie w ogóle widzów na razie, więc nie ma to by nie miało za bardzo sensu, nie? Jak ktoś by chciał posłuchać tam, co mam do powiedzenia, w sumie ten, to po prostu mam taki pomysł, że będę nagrywał coś z różnych gier, z różnymi tam osobami.
Kolegami, tam szczególnie z Miękkim, nie? Właśnie, na przykład z różnych tam gier, nie wiem, jakieś przeglądarkowe, jakieś właśnie takie luźne Team Fortress, nie wymagające tutaj za bardzo skupienia na samej rozgrywce, no właśnie.
Zaangażowanie.
Będzie po prostu można powiedzieć, co tam leży na sercu, nie? Jakieś te. No i tak chciałem, żeby to wyglądało, nie? To jest coś, co zastąpi na moim kanale vloga.
Audiolog taki ozwany.
No, dokładnie.
O.
Przynajmniej ludzie będą mogli posłuchać, co mam do powiedzenia, a nie patrzeć na statystyki w Team Fortress, które wynoszą 2 na 17.
Dobra.
<laughs>
Moje nic lepsze.
Jakie masz?
Czekaj, zaraz ci powiem. Czekaj, zaraz ci powiem, jakie mam statystyki, ale już mówię, że mam cienkie.
Kurde, nie mogę wyjść.
Mam 5 na 11, więc statystyki nie są rewelacyjne.
Aha, spoko. Jest, wyszedłem z mojego respa, cały czas strzała leciała mi w czoło. Jeszcze pokażę może coś z zwykłego serwera, co?
No, koniec. No, możemy iść na jakieś zwykłe.
Teraz? No dobra, to zaraz wracamy.
No.
Okej, jesteśmy już na zwykłym serwerze z normalnymi broniami. Szczerze mówiąc, bardziej mi odpowiada taki serwer. <laughs> I więcej rozpierduchy moją ulubioną postacią, czyli grubym.
Więcej zabawy. Fanu. Dobra. Ja tu. Ty atakujesz, ja bronię. Więc nie zauważyłem spaja. Kurde, jaki jestem głupi. Spaja nie zauważyłem. Nie, my musimy doprowadzić do punktu, a wy macie bronić.
O, w mordę.
Wy jesteście od obrony, dobra.
Jakie piekło.
My tu już idziemy.
To jesteś w przeciwnej drużynie, <laughs> więc wiesz, więc ja tu nie mogę być.
Spokojnie, spokojnie, my tu idziemy. Czyścimy.
Jeżeli ty mówisz, że spokojnie, spokojnie, to znaczy, że ja się muszę tu wysilić.
No.
Kim ty jesteś?
Ło, działko mnie zabiło. Gdzie wy macie te działka rozstawione? Co to jest? Ja byłem pyrą, ale niestety mnie zgładzili.
Zaraz ja tu jeszcze raz wbiję grubym i zrobię.
Dobra. Spokojnie, jestem pyrą, więc mogę kogoś spalić.
Trafił mnie ze snajpy prosto w heada.
Dobra, ja idę. Nie wiem, gdzie ja idę. Tutaj gdzieś. A wiem, gdzie już pójdę.
W końcu ogarnąłem to Audacity, bo ja musiałem cały czas przez Frapsa nagrywać.
Nie martw się, nie zabiję cię. Spokojnie.
Zaraz bynajmniej będę miał lepszy głos, nie? Na nagraniach.
I to po... Szczerze mówiąc, lepsze jest, dużo lepsze jest nagrywanie głosem Audacity. No jeżeli masz dobry mikrofon, no to nagrywanie Frapsem to tam nie powinno mieć, szczerze mówiąc, dużego znaczenia.
Ale jeżeli już się posiada Audacity, które tam sprawnie działa, to już dużo lepiej.
Kurde. Miękki. Miałeś asystę na mnie. I ty przeciwko mnie.
Ha. No. To sobie idę was zabijać.
Ha, jakby co, to już mówiłem, że na moim kanale tam będzie dominować właśnie Battlefield 3 i Combat Arms, ale pewnie też Diablo 3, jeżeli go w końcu dostanę, bo na razie nigdzie nie mogę go dostać, muszę czekać 2 tygodnie.
Dobra, ja tu idę za jakimś pyrką.
Znaczy teraz już w sumie to tydzień, nie? No właśnie i...
Jesteś zniecierpliwiony. Sobie samym pograł w Diablo, ale wolę zaoszczędzić na pewną rzecz
A to jest niespodzianka, czy...
i ją dostać.
Dobra, dobra.
Tak, niespodzianka, niech oni nie wiedzą, o co chodzi.
A ja wiem, a wy nie.
Tak, Wiktor jest wtajemniczony. Dobra, idziemy. Nie, no nie, ty nie jesteś ze mną. Kurde, ja chciałem powiedzieć, żebyś wziął medyka i mnie leczył. <laughs> Spoko, okej. Spokojnie. O, już ktoś chyba wieżyczki wasze rozwalił, mam taką nadzieję. Jakiś żołnierz. Oby tak dalej.
Ja się odradzam.
A gdzie ty jesteś? <laughs> Możesz mi powiedzieć.
No okej.
Dobra, ja tu o jakiegoś żołnierza skampiłem.
Aha, no właśnie, bo ja coś zaczynam i nie mogę dokończyć. No bo to jest
Dobra.
Ogólnie teraz cała zabawa polega na tym, że no obiecałem, że będę najczęściej wrzucał te filmiki właśnie z BF-a i z Combata, nie? No ale również tam właśnie jest Diablo 3, bo to jest ponoć jest świetna produkcja. Nie wiem, nie mogę potwierdzić osobiście, czy dla mnie to będzie świetna produkcja, bo sam w to nie grałem. No, Oskar grał, Oskar grał.
Ale za to Oskar grał. Mówił, że gra dobra. To chociaż mówił trochę, że tam by mogli to trochę zmienić, że ma być PvP.
Ma być, oni cały czas to będą...
Ponoć ma być PvP tam dodany
Właśnie, właśnie.
usprawniać. Mówiąc, ale mówił tam, że tego dwójka była ponoć lepsza, on tak mówił.
Prawda? A słyszałem, że tam to ma bardzo wielu fanów.
No mówił, ale no to jest dwójką.
Ta gra, jak i teraz uzyskała wielu przeciwników. Nie wiem, jakoś więcej ludzi po prostu wymagało od tego więcej niż...
No.
Naboje mi się skończyły. Matko, czym ja mam teraz? Na szczęście mnie zabili. <laughs> Miękki pyrasie.
A ja idę, przeprowadzę wózek, mam nadzieję, że mnie będą osłaniać.
No dawajcie go szybko, szybko!
Patrz, jak tu idę.
No.
Dopiero teraz, ale jak daleko zaszłem z tym wózkiem. Sam. Ale jestem czwarty w tabeli, więc nieźle.
Ja tam jestem przedostatnim, a jest 4 na 5. A mam asyst 4, no też 4.
A ja mam 8 na 4. Dobra, czekaj, ja tu górą zajdę.
Dajmy im wygrywać.
Zabili mnie na ostatni Overtime.
No, to chyba będzie koniec.
A wygraliśmy!
Tak. Dobra. A, tam przegraliśmy.
Myślisz?
Dam się zabić.
Ile już nagrywamy?
Co, kończymy? No, to już
Dobra, to jeszcze chciałem tylko na koniec właśnie dodać, że miałem tam wakacje, na pewno bardziej się przyłożę do swojego kanału, będę bardziej systematycznie wrzucał te filmiki, ponieważ swoją akcję na YouTubie zacząłem dość niedawno i akurat w takim ciężkim momencie, bo jest koniec roku, mam dwie szkoły do zaliczania.
15 minut będzie, więc...
Po prostu nie mam za bardzo czasu na nagrywanie, nagrywam czasami w weekendy, jak po prostu mam ochotę, nie? A nie mam teraz aktualnie jakiejś dużej liczby widzów, dlatego nie jestem do niczego zobowiązany, więc na razie musicie mi to wybaczyć, ale może właśnie w przyszłości, w wakacje będę coś bardziej się do tego przykładał i wtedy odcinki będą wrzucane systematycznie, nie? No i Combat Arms, Battlefield 3, Diablo 3 będą gościć.
No. No, więc jeżeli się podobało, subskrybuj, komentuj i lajkuj.
Cześć wam.
Na razie, do zobaczenia.